Was w kolejnym odcineczku. Spoko. Mam nadzieję, że tym razem mi się nagra w pionie, a nie w poziomie. Zaczynamy od przygotowania zupy. Sz, po co mi w ogóle to? Nie wiem, jaką by tutaj zrobić? Zrobię taką na wodne. Więc tutaj macie, jak zrobić wodną zupę. Mam obecnie... Zmieniłem sobie jednego poksa w drużynie. Mam Nidorana zamiast P J'a. No. Więc zaczynamy. Więc... A, jeszcze jedno, co musimy zrobić, to... O, dużo mam nowych kamieni, bo grindowałem pomiędzy odcinkami. Wzmacniałem moje poki. Więc teraz to jest to, co... Więc polecam mega trenować swoje Pokemony. Bo wtedy to jest rezultat trenowania. Eevee, czyli jeden z moich lepszych poków. To jest mój starter po prostu. Dlatego go mam już na dziesiątym poziomie. Usuwam go, może się przydawać. No i teraz... Teraz Nidoran, który ma dwa miejsca na, na atak, więc jest typową ofensywą. Można zmienić miejsce? Można. I wiem, dałem Weightless Stone po prostu do ataków, które gdzieś tam nadrobiłem. Mam dziesięć energii, więc w tym odcinku będzie bardzo dużo y, robienia. Będzie dużo, będę robił po prostu ekspedycji dużo. A cel tego live'a odcinka bardziej to po prostu wygrywać. To przejść. Coś mi laguje. Widzicie to? Taka... Ja się na ekranie, ja mam taki jakby coś tam, że jakoś tak śmiesznie mruga ekran. Nie wiem, może to jest to spowodowane tym, że, że nagrywam po prostu. Często jak nagrywam tą grę, to po prostu tak się dzieje. No. No fajnie. A, to... Tutaj nie powinno mi sprawić to, ten, ta plansza większego problemu.
Bo po prostu, po prostu już tutaj mam o trzysta więcej niż, niż jest tutaj tak, no, jest, no, można mieć mniej oczywiście niż jest polecane, no ale ja mam więcej po prostu o trzysta aż. Gloom. Nie wiem, łączę na auto. Dawajcie. Albo w sumie nie, bo ja nie chcę na przykład, żeby mój Vulpix używał Charma, żeby mój Eevee używał Takedowna i żeby mój Nidoran używał Focus Energy. No, bo to są po prostu takie ataki ostatniej szansy. Gdy po prostu musimy coś zrobić, bo inaczej przegramy. No. Może źle to określiłem jakoś. Dobra, tutaj Focus Energy, żeby wzmocnić statystyki. Nie było to potrzebne, bo Gloom padł. No. Ale dobra. Więc to jest, jak widzicie, mój team. Będzie coś, co bardzo często robię. Czyli po prostu co każdą planszę zmieniam kamienie. Nie wiem, chcę mieć po prostu taką obsesję na punkcie samego siebie. No dawaj. Tutaj Vulpixowi można tutaj coś tam ulepszyć. Tutaj jeszcze Nidoranowi. Nidoran ma ten słaby, to mu podmienimy. Okej, gotowe. I tutaj jest kolejny quest. O, dobrze, że mam Vulpixa, bo jest bonus type. Więc polecam tego Pokemona na ten świat. Jak macie, to sobie wstawcie, jak przechodzicie akurat ten świat. A macie fajne bonusy. Zostawię na auto w sumie. Nie chce mi się jakoś specjalnie tutaj czegoś robić. O, Charmem fajnie tak walnął. To jeszcze coś mi się ze speedem stało. Caterpiem. A że użył jakiegoś ataku, który po prostu obniża speeda. Ale coś tam robi. Wiem, że może...
Więc bardzo fajnie. Bardzo pięknie. Dobra, zablokował mi takedowna, którego i tak nie używam. No. Bo po prostu flail nie zadaje jej obrażeń i wiem też. Albo ten Mudslap właśnie obniża staty. No. I od razu po tym filmie biorę się do grindowania Pokemonów. Bo wiem już, jaką chcę zdobyć drużynę. Ale powiem wam to już w następnym filmie. Na razie po prostu... Na razie nie przy... To tutaj jakieś tam szkody się dzieją. Że... Jeszcze jedna rzecz. Tum, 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 tum. Będę po prostu spamił w ataki, żeby, żeby się użyło, jak się naładuje. Dobra, może nie będę aż tak spamił, ale będę po prostu tu klikał gdy, od razu, gdy się naładuje. O kurde, Eevee gdzieś tam odleciał. Macla, Flail, wszystko ogólnie atakujemy.
Eevee leży. To jest pierwsza chyba przegranie Pokémon. Pierwsza śmierć w grze, w, w, w serii. Okej. Nowa rzecz. Złoty kamień. Generalnie daje różne bonusy. Zaraz wam powiem, o co chodzi ze złotymi kamieniami. Patrzcie. Na przykład on ma też dodatkowe rzeczy, na przykład movement speed, time to recover, critical hit rate. Jeśli nie rozumiecie, trudno, nauczcie się angielskiego. Sad you face. No, trochę punktów potrzeba, ale mamy nową zupę. Stawiałem. Nie pamiętam na co. Chyba na wodnego. A, na wodnego. Pamiętam. Sad face. Nie wiem, co to za... Psyduck. Generalnie często tutaj leci. Oby nie był shiny. O kurde, hydropompa. Nie no, żartuję, to jest Whirlpool. Psyduck become your body. Nie wiem, czy nie dać co do drużyny nie, tego. Wiecie co? Zrobimy inaczej niż teraz mamy. Wywalimy Nidorana. Ogólnie damy Poliwaga i zrobimy training. Eee, o, tak. No, czyli wzmacnianie Pokemona po prostu innymi Pokemonami. Jak widzicie, tutaj wzmacniałem Poliwaga o jeden poziom. Ale on mocny, sam, praktycznie same ma miejsce na atak. Widzieliście to? Tu, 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 tu. Najpierw to najpierw poprawiamy. Tu możemy poprawić, tu możemy poprawić. Go na końcu zrobimy. Teraz damy Poliwagowi coś. Jakieś fajne kamyczki. Yy, na przykład ten atak, ten atak, ten atak i ten atak. Fajne, fajne kamienie w ogóle dropię. Zaraz zrobimy recykling. Jak widzicie, już mam masę tych kamieni po prostu. Tutaj atak. Patrzcie, masa.
No, jakieś tam materiały. Mega mi się przydają, bo, bo chcę robić sobie jakieś fajne poki. Na pewno chcę Kadabrę, na pewno chcę Machopa, a Machopa mam. Ale, to, ale na wyższym levelu niż dziewiąty. No, więc będziemy na pewno expić. Yy, na pewno Onixa, którego zaraz przygotujemy. Tylko jak się go robi? I oto jest pytanie. Poczekajcie, wait, wait, wait. Okej, znalazłem coś na kamienne Pokemony. Bach, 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 bach. Bach. I to będzie się robiło przez cztery tury. Właśnie. I teraz robimy po prostu wyprawę. Wyprawy, wyprawy, jeszcze raz wyprawy. Okej. Idziemy. Kolejna wyprawa. Ogólnie to ustawię na auto, bo mega mi się nie chce po prostu tego klikać ciągle. A ja od razu mówię, jakbyście chcieli, to nie, mus, nie piszcie porad, bo ja i tak znam tą grę na pamięć. I nie będę w tej udawał, że czegoś po prostu nie wiem. Na razie trzeba... Wiem, że wystarczy mieć jakieś tam dobre boksy. Ja, ja słyszałem, że Onix i Machamp są jednymi z lepszych Pokemonów. I uważam, że dużo w tym prawdy. Bo Machamp to jest po prostu... No. Machamp to jest po prostu... No, oba to jest po prostu silny D P S. Na pewno będziemy... Będę musiał dużo, dużo grać, zanim zrobię, przejdę całą grę. Więc no.
No dobra, trochę też pogramy ręcznie. Dobra, Flail i Ember. Tego Vulpixa miałem też w poprzednim odcinku. Jak dobrze pamiętam. Złapałem go jako pierwszego Pokemona. Potem, nie, jako trzeciego. Najpierw jako czwartego. Najpierw złapałem Eevee'ego, potem Rattata i P J'a, potem właśnie tego Vulpixa, potem Machopa złapałem. Więc bardzo fajnie. Teraz sprawdzamy, co będzie kolejnym bossem. Weepinbell. Twardy przeciwnik. Dobra, więc walczymy. Mam w miarę silne Pokemony, więc nie powinno być żadnego problemu. Poliwag leży. Leży, nie żyje, ale to nic. Teraz się odrodzi. No, zrób tego swojego flaila. Jakbym mu obniżyła atak, to co by się stało? Co się spróbowało. A zanim do tego... No, charm. Dawaj. No nie udało się, no, bo mnie odepnął. Dzban. Co za dzban. A wo-, wolicie ataki strzelające czy uderzające? W sensie, że właśnie takie jak Charm, że Pokémon strzela, czy takie jak Flail, że Pokémon po prostu tak śmiesznie się kr-, no, uderza w, we wroga po prostu własnym ciałem. Ja nie wiem, które wolę. Chyba te Nie wiem. To zależnie, bo jak... Wiecie, o jakich atakach mowa, bo jak chodzi o Sejkata, jak porównywać Sejkata i Hydropompę i Psychika, to wiadomo, że Sejkat, ten z uderzeniem, ale jak porównywać, nie wiem, Hydropompę z Surfem, to Hydropompa. Zależy co z czym porównywać. No. Wiecie, o co chodzi. No to zaraz sobie... No, tutaj nie będę poprawiać kamyczków, bo i tak mam ten bonusik. Bonus. No, więc tutaj na auto zostawię. No. Auto. Okej. Włączył się ekran. Co auto się... No to już auto nie włączyło się. Więc sorry, że trochę minęło. Okej, jestem. O kurde, Bulbasaur. Ja nas Bulbasaur, czyli jeden z dostępnych starterów, <laughs> bije się z innym starterem. W ogóle to dziwne, że ten, że ten e, e, Poliwag tak często pada. On nie powinien padać. Przecież on jest na czternastym levelu. I wiem, rzadziej pada, a jest na dziesiątym, czy tam jedenastym. No, same bąbelki. Zauważcie, ten charm i te bąbelki to jest to samo, tylko że, że innego typu i że a Ember jest tego. Ember się oddala jeszcze.
No. Eevee, użyj flail. Bach. Eevee zaraz padnie chyba. Eevee, szybko użyj bombę. Użyj bąbelków. No, udało się. Teraz bossem będzie kto? Jakiś Pokémon. Parasect. Oj, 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 oj. Mam nadzieję, że on mnie tutaj nie pokona. Jakoś specjalnie. Nie poprawiałem kamyczków i to jest problem. O kurczę, Vulpix sam. To nie jest dobre wyjście, uciekaj. Ucieka! No super, wbiegł w ścianę, w sensie w drzewo, no ale tak się na to mówi, no. Przynajmniej typ jest super efektywny. Vulpix na ogień na, na tego, na robaka. I dodatkowo same type attack bonus. Z Embera. Tak, jeśli mi jeszcze nie na stówę wiecie, co to jest same type attack bonus. Stab brzmi znajomo. A wy jak mówicie, karnister czy kanister? Poprawna wymowa to kanister. Mua! Dobra, a wychodzicie na dwór czy na pole? A, a kupujecie czy ku, kupujecie? W sensie, że mówicie kupować czy kupywać? A ja mówię, poprawna, ja kupować. Poprawna wymowa to kupować. O kurde. Strzelaj i uciekaj. To jest plan. Na przeżycie. O kurde, no za wcześnie kliknąłem ucieczkę. Dobra, teraz już nie paraliżuj się. To będzie jakiś... Kurczę, sen. To jest jeszcze gorsze od paraliżu. Dobra, ale sen się już kończy jakoś. No super jakoś nie jest ten boss. Pozbijał mi na początku wszystkich, ale oprócz właśnie tego, no to teraz już flail. Flail szybko. No, nie udało mu się mnie uśpić. Pewnie ma jakiś sleep powder. No, sleep powder ma po prostu. Albo sing, ale nie podejrzewam, żeby, żeby go się uczył singa. Tu, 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 tu. No i wygraliśmy. Jeszcze sprawdzimy, co dropnie z zupy. Jest dziewięćdziesiąt siedem procent szans na Onixa. Więc jak nie dropnie, to to będzie szczęście w nieszczęściu.
No. Bo nie chcę już dalej robić. Resztę plansz sobie zachowamy na następne odcinki. Jest tutaj dwadzieścia plan kasy. Stąd Sopola Cube. Nowe danie odblokowane. Onix, bardzo dobrze, bardzo silny pok. Oby był Harden. Bo to jest bardzo fajny ruch. Nie ma Hardena. No trudno. Ogólnie... Ogólnie Onix to ma mega statystyki, patrzcie. To jest mój... To jest sześćset ataku, dwieście ataku i sto ataku. Znaczy życia. To jest totalna bestia, jeśli chodzi o życie. Narka. A, yy, dobra, może nie narka od razu, tylko jeszcze jedno. Yy, jak zrobić... Jak zrobiłem Machopa? O tak, już wam pokazuję, jak zrobiłem Machopa. Jakoś tak go zrobiłem. Tak się robi Machopa, ale chyba można też z miodem zamiast Ice Rocka. Dobra, i recepturka na Abrę. Sprawdzona, zawsze wychodzi. Nawet wam pokażę, że zawsze wychodzi. Po prostu kliknę, żeby przyspieszyć, bo mega chcę mieć tego Pokemona. No. Już mi się trochę kończą te bilety do przyspieszania, ale no. Nadal. Abra jest, no właśnie. To jest sto procent na Abrę. Solidna. Jedenasty poziom! O kurde, mocno. Zrobię jeszcze jednego. A nie, nie mogę. No to zrobimy sobie od razu tą nową drużynkę. A tylko jeszcze wywalimy kamienie. Wywalam po prostu ten kamyczek od wszystkich. I te dwa. Bo Eevee już nie będzie grał w mojej drużynie. Wywalę go najwyżej, na, pewnie na trening. Dobra, więc na pewno Abra do drużynki wędruje. Na pewno Onix i na pewno Machop, którego chcę ewoluować w Machampa docelowo. I damy mu jakieś kamyczki. Im. Autoset. On ma sam atak. O kurczę. Jego H P to nie będzie zbyt duża rzecz. Ale dobra. Ostry trening będzie... Ostry trening i będzie gdzie nawet kadabrą.
Ja te, mu dam po prostu te kamienie. No i żegnajcie.